Co będziecie robić? Powiedzcie.
Kolor Tres Amigos. Ja będę tutaj robił. To już planowaliśmy lata.
No może tutaj bym sobie.
I will print different sizes.
Uh,
Maybe, maybe three and we, we, we select only one, yeah?
Yes, of course.
Something like
a bit like that.
Okay.
between one and two centimeters.
Very tiny lines.
Są jednostki, które potrzebują więcej snu po prostu. No to i sobie to nadrabiają w wolnych chwilach. Bardzo fajna, cienka linia. Powiedział gość, że się specjalizuje w cienkich liniach, także nam się udało. Żeśmy na takiego trafili. Czasem ludzie tego nie lubią robić i może im to nie wyjść.
No.
I nie wiem, o co chodzi, ale jest taki posmak, jakby były na drewnie opalany ten piec. I po prostu...
Wydaje mi się, że tej soli pokaż.
Tak, tu jest taki czarna sól, no nie wiem, jest taki posmak takiego drewna i nigdzie, nigdzie tego nie spotkałem.
O, tak, stek jest genialny, ale, ale stek, ale stek.
Widziałeś Herrera, tak? Przyjeżdżajcie do Alicante na dobre steki. <laughs> Nie, ale to tylko tutaj można zjeść dobrego steka. Nie jadłem y, tutaj tak naprawdę dobrego steka w innych, w innych restauracjach.
Nie,
Ja pierdolę.
To jest słabe jedzenie, ale ta restauracja jest sztosem.
Szefowie kuchni w, w Hiszpanii ewidentnie nie boją się zrobić mięsa medium rare. A, i było zrobione tak, jak faktycznie lubię. Mocno krwiste. Nawet twoje medium well chyba było troszeczkę bardziej na czerwoną stronę zrobione.
Ciut, ciut, ciut.
Myślę, że to polskie jest medium, prawda?
Y, robione świeżutkie frytki z ziemniaków. Nie wiem, w Polsce też się niby takie robi, ale takich frytek, tak dobrych frytek też nie jadłem.
No i fajna rioja z tym stekiem. Pięknie skomponowana. W ogóle petarda restauracja.
No, El Olivio w Gran Alacant polecamy. Naprawdę warto przyjść tutaj. Tak naprawdę ciężko tutaj gdzieś zjeść dobrego steka, a tutaj zjecie fenomenalnego.